Siemaneczko. No i tak, jak widzicie, dzisiaj będzie nowa robótka. Tak myślę, ale chyba mam już wszystko, co mi tutaj będzie potrzebne. Także co, yy, nawet was nie podpuszczam, żebyście zgadli, co tutaj majster będzie tworzył, bo, bo podejrzewam, że ciężko to będzie odgadnąć. Przynajmniej ja bym miał kłopoty. Na pewno. Aczkolwiek jeszcze wam nie będę mówił. Będę coś tam nagrywał w trakcie prac. Także, także może się w trakcie roboty domyślicie, o co tutaj może chodzić. I tak, jest to robota jak zwykle u ogrodnika na wczoraj. Także bez zbędnych tam, bez zbędnego pieszczenia się tu będziemy z tym obchodzić po prostu, żeby to zrobić jak najszybciej i żeby to też trochę służyło. No i chyba tyle. Także co? Ja się zabieram za robotę. Coś wam tutaj będę nagrywał i zobaczycie, jakie tam, co to z tego wyjdzie. Dobra, także nie przedłużamy, bo nie ma czasu, nie ma czasu i lecimy z tematem.
No i dobra, właśnie się zorientowałem, że mi bateria padła w kamerze i byłem wymienić. No i co, tak to na razie wygląda. Nie wiem, w którym momencie tam obcięło, ale, ale tak to wygląda na obecną chwilę. No i co, już się pewnie domyślacie, co to będzie. Jakby ktoś jeszcze miał wątpliwości, to podpowiem, że, że nie będzie to karuzela. Coś, coś bardziej takiego yy, przydatnego na gospodarstwie, zwłaszcza ogrodniczym, a i nie tylko. Dobra, także co? Stawiam was tutaj dalej yy, i działamy. Na razie sobie powiercę w tych rureczkach takie otwory.
I tutaj zaraz będziecie widzieć, co tu jeszcze ogrodnik wytworzy. Także wiercę otwory i działamy. A więc tak, jakby gotowe. Myślę, że powinno być wszystko ok. Jak jeszcze ktoś nie, nie odgadł, o co tutaj chodzi, to no to zaraz będą testy, to, to, to na pewno na pewno już załapię. I tak, mm, co wam powiem? Nic wam nie powiem, no zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. Tutaj musiałem tak troszeczkę pokombinować, żeby to po prostu, yy, bo tak, wspawałem ten wspornik, no i ta rura by mi tutaj nie doszła do samego końca. No i musiałem taką zrobić, jak gdyby to powiedzieć, yy, wiecie, przedłużkę, nie? Tego uchwytu. No, to jest zrobione tak, żeby po prostu tutaj weszły małe krążki, jakieś malutkie, yy, jak i duże szpule, bo, bo rury te, te o większej średnicy, czterdziestki, pięćdziesiątki, one są w takich dosyć dużych szpulach. Nawet myślę, że troszeczkę przesadziłem z tym, ale wiecie, lepsze, lepiej, lepiej za duże jak za małe. Zawsze można, jak, jak będzie zbędny taka duża średnica, to zawsze będzie można obciąć tą podstawę. To jest generalnie wszystko ze złomu. Cały materiał jest yy, z drugiego sortu, kategorii złom.
I tak, tą podstawę myślałem na początku jakąś felgę zrobić, ale tak stwierdziłem, że to będzie dosyć ciężkie. I, i co? Po prostu chodziło mi o możliwość przewozu tego wózkiem widłowym, nie? A tak to taką podstawę już miałem gotową. To wiecie, wystarczy tylko wózkiem tu podjechać, złapiemy sobie i sobie to elegancko przewozimy. Nawet tam ze szpulą. Także z tym nie ma problemu. Na razie tego nie będę malował, bo to mi jest, mówię, na, na wczoraj potrzebne. Także sobie sprawdzimy, jak to, jak to się będzie sprawdzało. Jak zrobi robotę, to sobie dopiero to omalujemy. No, konstrukcja wyszła taka trochę nierozbieralna. Znaczy, no, no to nam wystarczy tych parę spawów obciąć i, i, i by to było ok. No, ale generalnie tutaj myślę, że tego nie trzeba będzie rozbierać, no. To jest na łożysku. Tam y, od tej strony, od dołu jest y, kalamitka do smarowania. Także przecież tutaj nie będzie, wiecie, y, kto wie ile tej, y, tego materiału rozwijanego. Dlatego no myślę, że to będzie wieczne. Jedynie, jedynie sobie chyba tutaj jeszcze zrobimy tak, żeby to po prostu było tutaj zamknięte jakimś dekielkiem. Ale to jak już sobie wymalujemy, wtedy coś najwyżej nakleimy albo, albo o, blachę, blachę amelinową ryflowaną sobie tutaj damy. Znak rozpoznawczy ogrodnika. Także yy, tyle na razie. Nie ma się co tutaj nad tym no, rozgadywać. I co? Biorę wózek, zawozimy to i zobaczymy, jak to, jak to będzie szło.
No i dobra, aktualizacja tematu rozwijak do węży, rury. Yy, wczoraj były pierwsze testy, niestety nawet powiem wam, nie, nie testowałem od razu tak jak było to zrobione, tylko od razu sobie spawałem te rury, bo stwierdziłem, że to jak gdyby pochyłe się za bardzo nie sprawdzi. Yy, także od razu sobie spawałem te rury. Ogólnie to zawaliłem, bo na początku gdzieś miałem przygotowany taki arkusz yy, płaskiego kółka. Yy, także mogłem sobie to zostawić i po prostu te rury by się zsuwały do samego końca i wtedy mielibyśmy od takich malutkich szpulek po, po duże szpulki, prawda, do dyspozycji. No niemniej jednak tak też, no chodziło mi o to, żeby po prostu można było tutaj małe szpulki kładź w środek sam, nie? No, ale tak też jest ok, no to tam trzeba było tylko te trzy rury spawać i w zasadzie jest już temat ogarnięty. Te ramiona jednak sobie chyba będę trochę skrócę gdzieś tak dotąd, bo w zasadzie chyba największe nawet pięćdziesiątki, no to one, no już nie kojarzę jak one mają średnicę, ale no na pewno takie, takie, takiej średnicy nie są, także to sobie chyba poskracamy.
No i co, no co tu mówić, no sprawdza się to fajnie, to jest stabilne w miarę. Także fajnie się to nawet kręci, nawet że za lekko się to kręci, bo, bo czasami nawet przy końcu trzeba uwaza-, uważać, bo, bo po prostu jak jest rozpędzona ta szpula, to się lubi po prostu roz-, rozkręcić jeszcze bardziej i, i trzeba ją zwijać, także przydałoby się nawet jakoś tutaj, żeby to troszeczkę wolniej szło, nie? Wiecie, o co chodzi. Ogólnie tak, już po fakcie sobie patrzyłem, jak to konkurencja ma rozwiązane i powiem wam, że no moje rozwiązanie to jest pancerne, bo zazwyczaj to było po prostu na jakiejś rurce, kawałek stelaża i, i to wszystko. No, niemniej jednak ja już chciałem zrobić takie, żeby to było masywne, żeby y, dało się nawet te duże szpulki y, z pięćdziesiątką rurą tutaj wstawić i bez problemu, żeby to y, się tutaj coś nie wywracało czy coś w tym stylu. No, tak samo drenarskie też są, yy, będzie tutaj fajnie tym rozwijać, nie będzie się to plątało. Także myślę, że jak na czas operacyjny dwie godziny, to naprawdę maszynka, maszynka będzie przydatna. No, a tutaj widzicie, zmieniam sobie to ogrzewanie. Tu były rury stalowe, ale wywaliłem je i po prostu daję to teraz tak jak na razie burdelik tutaj jest niezły. No, daję to po prostu tak jak te tutaj, czyli plastikiem. Yy, cztery rury plastikowe nad rządkiem i po dwie jeszcze po dogrzania maty. Także w sumie będzie sześć rur plastikowych na rządek. Myślę, że będzie to raz, że bardziej ekonomiczne ogrzewanie. No i dla roślin też będzie to fajnie, fajne rozwiązanie, bo będą cały czas suche, prawda? I tym samym yy, żadne tam choroby grzybowe nie będą się tego czepiały, tych roślin. Także myślę, że będzie to dosyć dobre rozwiązanie. Jeszcze po bokach yy, pójdą cztery rury, ale nie wiem, czy mi to wystarczy. Także na razie nie daję po bokach, tylko na razie dajemy w rządkach. Jutro myślę, że to zrobimy. Yy, jeszcze tutaj mi zostało do wspawania tylko, tylko tą pompę muszę sobie tutaj wspawać jakoś, tutaj podrutować i by już był temat ogarnięty z ogrzewaniem. No, bo jutro, yy, znaczy jutro, w początkiem tygodnia tutaj będziemy sadzić yy, pomidory i ogórki. Tak się złożyło. Zawsze było trzy, trzy nawy ogórka. W tym roku, w tym roku redukcja będzie, będzie tylko jedna nawa ogórka i dwie nawy pomidora. I na razie tyle. Yy, tamte też mam ogrzewane, ale Ale nie wiem, nie wiem sam co, co tam, co tam działać. Czy tam obsadzać je, czy nie. No, na, na obecną chwilę te dwie chyba będą stały puste. Ta ostatnia, tam jest w planach coś, coś innego do posadzenia. No i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No. Także, także wiecie, o co chodzi. Czasy niepewne, to, to wolę po prostu tak małą łyżeczką, a żeby przetrwać jednak do, do przyszłego roku, niż pójść na całość i, i wiecie, z kosztów narobić. Później ceny nie będzie i, i, i wiecie, o co chodzi. No. Dobra, także co, na dzisiaj tyle. Na dzisiaj tyle. Taka maszynka z tego wyszła. I do następnego. Cześć, trzymajcie się.